Życie w mrowisku w czasie zimy. Mrówki należą do owadów społecznych, podobnie na przykład jak pszczoły. Ten okres zimy przeżywają w grupie, w tej kolonii, w rodzinie i robią to w miejscu, w którym żyją na co dzień. W przypadku pszczół jest to ul, w przypadku mrówek jest to mrowisko, czyli jest to strategia inna niż w przypadku wielu innych owadów, gdzie na przykład ten okres zimy przeżywają tylko samice, może nie pojedyncze egzemplarze, ale zdecydowanie mniejsze ilości, które są poukrywane, które znajdują kryjówki i dopiero wiosną te osy, te szerszenie budują te swoje malutkie rodziny, ale na jesień znowu zimują tylko samice, które znajdują sobie kryjówki, w których mogą przetrwać tą zimę. Mrówki robią to w zupełnie inny sposób. Tutaj, jako owady społeczne, troszkę inaczej to ich życie w czasie zimy wygląda. Ale wszystko to zaczyna się już jesienią, kiedy to mrówki przygotowują się do tej nadchodzącej zimy. I oczywiście żerują, jak najwięcej jedzą i w miarę swoich mrówczych, owadzich możliwości próbują zgromadzić pewne ilości tkanki, zapasów energii, którą będą mogły wykorzystać w czasie zimy. Dodatkowo oczywiście późną jesienią ruszają prace przy mrowisku. Tylko nie jest to rozbudowa mrowiska, tylko przystosowanie tego mrowiska do zbliżającej się zimy. A polega to oczywiście na jego uszczelnieniu, czyli zatykane, blokowane są wszelkie wloty, przez które mogłoby się do tego mrowiska dostawać zimne powietrze, czyli ta niska temperatura, ale co ważniejsze, o wiele ważniejsze, tutaj podstawowym zadaniem jest blokowanie również, może nie podstawowym, ale równie ważnym zadaniem jest blokowanie dostawania się wilgoci do wnętrza mrowiska. Bardzo często ta wilgoć jest o wiele niebezpieczniejsza niż ta niska temperatura. Czyli po pierwsze, odcięcie w miarę możliwości tego mrowiska od tych zewnętrznych, negatywnych wpływów, czyli niska temperatura, wilgoć, żeby mrowisko było przed tym zabezpieczone. Kolejnym krokiem jest przygotowanie komór położonych najniżej w mrowisku. Tutaj pamiętajmy, że mrówki na okres zimy schodzą w te najniższe, najniżej położone partie mrowiska, można powiedzieć specjalnie przygotowane, no ale niekoniecznie, żeby przetrwać tą zimę i one tam właśnie spędzają zimę. Tylko że te komory, które służą do zimowania, są oczywiście przygotowywane. Czyli mamy wyścielanie je ściółką, igłami, tak żeby jeszcze lepiej chroniły przed tymi temperaturami. Dlaczego mrówki schodzą na te najniższe piętra, do tych najniższych komnat w swoich mrowiskach? Oczywiście, żeby ta izolacja, jaką jest ziemia, jaką są te wszystkie materiały, z których zbudowane są mrowiska, ściółka, igły, to wszystko, żeby było izolacją od tych zewnętrznych, negatywnych, ujemnych temperatur. Pamiętajmy, że ziemia jest doskonałą izolacją i na tej pewnej głębokości ten wpływ nawet bardzo ujemnych temperatur jest ograniczony właśnie przez tą izolację. Na tej głębokości ponad 1, ponad 2 metrów pod powierzchnią, czy też od tych zewnętrznych granic mrowiska, ta temperatura jest wyższa. O wiele łatwiej utrzymać tą temperaturę dodatnią i dzięki temu mrówki mogą tą zimę przetrwać. Więc przygotowanie mrowiska, zejście na te najniższe, wcześniej przygotowane poziomy, w niektórych przypadkach zgromadzenie tam niewielkich zapasów, jeśli chodzi o żywność, oraz zbijanie się w takie roje, może to jest nieodpowiednie słowo, grupy mrówek, co pozwala utrzymać temperaturę i chroni królową, czy też królowe, ponieważ królowe na okres zimy ograniczają, czy raczej należałoby powiedzieć, przestają znosić jaja. Tak, tutaj już nie ma składania jaj, tutaj te robotnice, które rodzą się późną jesienią, są tymi robotnicami, które na wiosnę wszystko zaczynają od początku i one właśnie dlatego żyją najdłużej. O ile te zwykłe robotnice mówimy o kilkudziesięciu dniach, to tutaj mówimy o kilku miesiącach. Słońce jest świetne, ale nie jak świeci w oczy. Ok, więc królowe nie znoszą jaj, gromadzą się z dołu, gdzie mogą przetrwać tą zimę, ponieważ ta temperatura wynosi kilka stopni, czyli no, nie jakoś optymalnie, ale wystarczająco wysoko, żeby te mrówki mogły przetrwać, ale dochodzi też do innych rzeczy, ponieważ te mrówki, ich życie zwalnia, ich metabolizm, procesy życiowe, to wszystko zwalnia, one zamierają, one w ten sposób są w stanie nie zużywać dużych ilości energii i w ten sposób w takiej spowolnionej formie są w stanie tą zimę przetrwać. Czyli poza tym, że przygotowują sobie warunki, to również ich organizmy spowalniają, nie pobierają tyle energii i na przykład w przeciwieństwie do pszczół, które gromadzą dosyć duże zapasy i żerują na tych zapasach i ruszając swoimi ciałami powodują, że ta temperatura jest optymalna, czyli wystarczająco dobra, żeby przetrwać zimę. Mrówki mają troszkę inną strategię. Tu nie ma zapasów, tu nie ma poruszania tymi ciałami, żeby ta temperatura wzrosła, ale też w przypadku mrówek mają jednak tą izolację, tą 100, stu kilkudziesięciu, dwustu kilkudziesięciu centymetrową izolację od tych zewnętrznych warunków, czego pszczoły nie posiadają w swoich ulach, ponieważ one nie mają tak grubej warstwy izolującej te pszczoły od właśnie tych czynników zewnętrznych. I właśnie to spowolnienie tych procesów życiowych pozwala tym mrówkom razem z tymi przygotowanymi wcześniej elementami przetrwać zimę. Czyli to życie w tym mrowisku się tli. Ono jest mocno spowolnione, nie ma żadnych budów, nie ma znoszenia jajeczek, nie ma kolejnych pokoleń, ale to życie jest i ono istnieje. Oczywiście, kiedy mamy ocieplenie, kiedy mamy odwilż, te mrówki mogą wyjść, mogą być pobudzone przez tą wyższą temperaturę i mogą wyruszyć, sprawdzając, czy to już wiosna, szukając jedzenia, szukając czegoś do picia. Tylko że dopiero wiosną to mrowisko się budzi, dopiero wiosną to mrowisko zaczyna ruszać z kopyta, może tak to ujmijmy. Tutaj ten stan odrętwienia się kończy i wiosną mrówki ruszają do działania. Naprawiają to mrowisko, królowa zaczyna znosić, czy też królowe zaczynają znosić jaja. Zdobywanie pożywienia, zdobywanie wiedzy, zdobywanie wody i mrowisko rusza na pełnych obrotach. Ale może wiosną o tym porozmawiamy. Wiosną porozmawiamy o tym, jak to mrowisko i w ogóle to, co nas otacza, się budzi z tego zimowego, w przypadku mrówek nie snu zimowego, ale takiej formy, która pozwala im przetrwać. Więc mrówki, dzięki temu, że są doskonałymi budowniczymi, dzięki temu, że są w stanie społecznie zapewnić sobie przetrwanie, są w stanie przetrwać tą zimę. Może nie w tak, chociaż porównywanie komfortu pszczół, a porównywanie komfortu mrówek może mija się z celem. I tak, właśnie w tym czasie mrówki, dzisiejsi bohaterowie, siedzą w tych najniższych regionach swoich mrowisk, są w takim stanie zawieszenia, takiego zwolnienia wszystkiego i właśnie dzięki temu są tą zimę w stanie przetrwać. Ok, kończmy, żebyśmy już całkowicie nie zamarzli. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że jesteście. Aha, i gdy mowa o hodowli mrówek, tutaj może dopowiem, jeśli są to mrówki z terenów tropikalnych, to one nie muszą tej zimy, czy też tego okresu zimy spędzać w jakiś wyjątkowy sposób. No, zapewniamy im odpowiednie temperatury przez cały rok. Ale kiedy są to mrówki z regionów takich jak nasz, to wtedy, nie jestem tu specjalistą, to są zdania, które usłyszałem od ludzi, którzy jednak te mrówki posiadają, to należy im zapewnić właśnie takie zimowanie, żeby ta kolonia, żeby te mrówki mogły lepiej egzystować. No ale o tym może kiedyś porozmawiamy, kiedy zdobędę w tej materii większą wiedzę. Dziękuję Wam za uwagę, dziękuję, że jesteście, dziękuję, że oceniacie, komentujecie, polecacie. Zapraszam na inne materiały. Do zobaczenia i usłyszenia ponownie.